Witajcie kochani. Zdaję sobie sprawę, że nie jest to kadr roku, ale wiadomość jak najbardziej, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mam wielki zaszczyt i ogromną przyjemność zaprosić Was na majówkę z Akademią Ducha, która tym razem przebiegnie nie w Gabrielni, a na Mazurach. Oczywiście uspokajam wszystkich fanów Gabrielni i naszych aktywności w tamtym miejscu. Nie odpuszczamy swojego świętego ołtarza, nasze miejsce mocy nadal będzie przez nas zasilane, nadal będę wpadać tam, będziemy robić warsztaty. Tym razem było zajęte i tym razem, drugi powód, chcemy przedstawić Wam nowe miejsce, miejsce na Mazurach, miejsce, w którym na pewno również będziemy coraz częściej i na którym no właściwie robiliśmy pewne próby, pewne testy, przeszło ono je doskonale, dlatego też zapraszamy Was wszystkich. Chciałabym powiedzieć Wam, że te nasze warsztaty, które planujemy w tej chwili, warsztaty noszące imię Zwycięstwa Światła, będą dla każdej osoby, która się na nich pojawi, o czymś zupełnie innym. Ponieważ każdy z nas posiada zupełnie inną definicję tego, co jest zwycięstwem, zupełnie inną definicję tego, co jest sukcesem, no i oczywiście inną definicję tego, co pragnie w życiu osiągnąć. Warsztaty Zwycięstwo Światła będą najbardziej indywidualnym ze wszystkich paneli, które do tej pory dla Was przeprowadziliśmy w terenie. Oczywiście będzie wiedza, możecie liczyć na sporo wiedzy z dziedziny magii anielskiej, magii praktycznej, możecie no, liczyć na takie nie tylko przygotowanie, ale również takie podsumowanie całego cyklu Moc Osobista. Poznacie trochę patentów, które pozwolą Wam, no mam nadzieję, że wszystkie, prawda, ale wiadomo, że pięć dni to dużo czasu, ale jednak nie aż tak wiele. Poznacie tyle, ile będziecie gotowi poznać, tyle, ile będę gotowa przekazać patentów, które pomogą Wam w życiu codziennym. Nie tylko takich wiedźmich patentów, ale także takich wysokoalchemicznych, które pozwolą każdemu z Was w miarę Waszych możliwości, w miarę Waszych chęci zaangażować się całością w rzeczywistość. Zaangażować się w życie już nie w wersji demo, a w takiej rozszerzonej, przepięknej, pełnowymiarowej, H D R-owej, wypadałoby powiedzieć, rzeczywistości. Mam nadzieję, że jesteście na to doświadczenie gotowi. Nagrywam to wideo również po to, nie ukrywam, żeby Was uspokoić, ponieważ um, panuje przekonanie w internecie i nie tylko w internecie, e, że z racji tego, że znajduję się w tej chwili w Detroit, e, nie zamierzam stamtąd wracać. Mm, zamierzam wracać, nie zamierzam Was porzucać, oczywiście, kochani. E, możecie liczyć na to, że zawsze, w każdym momencie Waszego życia Wasza Mother Witch dla Was będzie. Możecie liczyć na to, że nawet jeżeli mm, nazwę domem inne miejsce niż Polskę, to będę do Was wpadać i możecie liczyć na jedne duże warsztaty raz w miesiącu. No i pewnie webinary oczywiście tak jak dotychczas. Także słuchajcie, Spotkajmy się prosto z lotniska, pakujemy się w samochody. Nie, nie będzie czasu na pranie, więc pewnie będę mieć ze sobą dziwne ubrania. Mm, więc moje crew tym razem mnie pakuje. Także przy okazji, będziemy wszyscy. Chcę, żebyście także wiedzieli, że jeżeli znacie już trochę Akademię, jest powód, żeby się ucieszyć. Jeżeli nie znacie jeszcze Akademii, nie wiecie, co będzie się działo, ale gwarantuję Wam, że jest powód, żeby się ucieszyć. Tym razem całe muzyczne crew, wszyscy, którzy są gotowi, którzy mogą to zrobić, wszyscy, którzy mogą w tych dniach być na Mazurach, będą z nami. Będzie z nami oczywiście Asia, astrolog, będzie z nami oczywiście nasza wiedźma Ada, będzie z nami oczywiście każda osoba, która na co dzień czyni ze mną albo online, albo na żywo. Tak więc można powiedzieć, i tu właśnie skłaniam się do przekazania Wam tej delikatnej informacji, um, że tym razem nasze warsztaty, e, oczywiście bądźcie przekonani, że będą trwały tak jak zawsze, do północy oficjalne zajęcia, do rana nieoficjalne zajęcia, ale tym razem nasze warsztaty będą miały bardziej charakter powernight niż wszystkiego, co znaliście do tej pory. Weźcie ze sobą instrumenty, weźcie wszystkie hałaśniki, weźcie bębny, weźcie każdą jedną rzecz, którą pragniecie wydawać dźwięk, ponieważ w pewnym momencie dostrzeżecie taką jedną bardzo, bardzo ważną rzecz. Magia, muzyka i miłość mają wspólną cechę, jest nią telepatia. Będziemy uczyli się postrzegania poprzez czucie, poprzez dźwięki, poprzez przechodzenie przez most muzyki od tego, co widzialne, do tego, co niewidzialne. I e, uczę tego teraz tutaj. Um, całkiem nieźle mi idzie na tym um, dobrowolnym wygnaniu. E, bardzo się cieszę, że moi koledzy, którzy pomagają mi to nagrać, nie znają polskiego. E, dodatkowo cieszę się również, że Was niedługo zobaczę. Naprawdę stęskniłam się za Polską, stęskniłam się za Wami, e, stęskniłam się za wszystkim, co tam razem robimy. Jeżeli więc jesteście gotowi, chętni, e, pełni takiej werwy i przede wszystkim macie czas, żeby spędzić ten wspaniały moment, te wspaniałe warsztaty z nami na Mazurach, jak najbardziej zapraszam. Kochani, muzyka będzie nie tylko tym razem naszej twórczości, będą z nami profesjonaliści, także przygotujcie się na misy, gongi i na bardzo porządny rytm. Tyle mogę powiedzieć, więcej nie mogę powiedzieć, ponieważ nie byłoby wtedy niespodzianki. Tymczasem niespodzianka będzie. W związku z tym spotkajmy się wszyscy w naszej nowej, wspaniałej, no powiedzmy miejscówce warsztatowej. Spotkajmy się na Mazurach. Dowiedzcie się, dlaczego jest to tak istotne miejsce, jeżeli chcecie we własnym zakresie, jeżeli nie, zaczekajcie, aż ja Wam to powiem. Niemniej jednak spotkajmy się po aktywnej stronie granicy działania.
Tak jak wcześniej wspominałam, będę miała ze sobą całkiem, całkiem sporo wspaniałej, wyjątkowej magii, no i przede wszystkim wibracji, którą mogę się z Wami podzielić. A teraz sami poczujcie mm, tak sobą, swoją energią, e, wszystkim e, właściwie co, e, co potraficie, czym potraficie, e, czy właśnie taką energią chcecie nasiąknąć, czy chcielibyście mieć z tym coś wspólnego, no i czy po prostu to jest Wasz czas, Wasz moment na to, żeby Wasze ścieżki połączyły się ze ścieżką Akademii Ducha, chociażby przez moment, po to, żebyśmy razem doszli tam, gdzie każdy z nas planuje dojść, do zwycięstwa światła. Przy okazji, anielska definicja zwycięstwa światła brzmi: zwycięstwo światła jest wówczas, kiedy każdy atom dobra w tobie się cieszy. No chyba prościej się nie da. W takich okolicznościach, w takich warunkach będziecie mogli zdefiniować, czym jest ono dla Was, a przy tak mocnym ołtarzu, który oczywiście jest wszędzie, gdzie ja jestem, tutaj też, nie wiem, czy widzicie. Um. <laughs> Więc przy tak mocnym ołtarzu, przy tak mocnych wydarzeniach, przy tak wspaniałych warsztatach, z całą pewnością będzie można ustalić ten punkt w czasoprzestrzeni i ja już nie mam żadnych wątpliwości, że do niego dojdziecie. Kochani, tradycyjnie miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Namaste.